Produkując owoce, powinno zależeć nam przede wszystkim na tym, aby konsumenci mogli cieszyć się ich odpowiednimi walorami smakowymi przez praktycznie cały okrągły sezon. Niezależnie od tego, czy będą sięgać po jabłka tuż po naszych zbiorach, czy dopiero po okresie przechowywania zimą, wczesną wiosną czy późną wiosną. Aby utrzymać odpowiednie parametry jakościowe owoców po okresie przechowywania, muszą one zostać zebrane w optymalnym terminie, czyli w tak zwanym terminie dojrzałości zbiorczej. Mamy kilka przyrządów tutaj widocznych na stole, które pozwolą nam, aby określić wyznaczyć optymalny termin zbioru dla każdej odmiany. Wymaga to od nas oczywiście poświęcenia troszeczkę naszego wolnego czasu i regularności, czyli tak zwanej systematyczności, po to, aby jak najczęściej oceniać stopień dojrzałości jabłek poszczególnych odmian w sadzie, po to, aby nie przeoczyć właśnie tego optymalnego terminu. I teraz czym powinniśmy się kierować przede wszystkim? Powinniśmy, myślę, że częściej niż tylko przed okresem zbiorów, za pomocą między innymi takiej oto suwmiarki, tutaj widocznej suwmiarki elektrycznej, oceniać średnicę owoców. Oczywiście wielkość owoców zależy przede wszystkim od tego, ile tych owoców na drzewie jest oraz od wieku takiego drzewa. Natomiast jest to też pierwszy z możliwych parametrów do określenia, w jakim momencie, w jakiej fazie rozwojowej dane owoce się znajdują. Kolejną rzeczą, po którą powinniśmy sięgnąć, to jest jędrnościomierz. Jędrnościomierz o średnicy trzpienia 11 mm, który używamy do jabłek, oraz trzpień o średnicy 8 mm, który używamy do gruszek. Co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim powinniśmy zebrać owoce z różnych części kwatery, ale kwatera musi być jakby jednolita, czyli drzewa w tym samym wieku, rosnące generalnie na bardzo zbliżonym do siebie podłożu. Owoce zbieramy najczęściej z zewnętrznej części korony, ponieważ wiemy, że te owoce we wnętrzu korony zazwyczaj dojrzewają troszeczkę później, więc nie możemy sobie zaburzyć tego ostatecznego, finalnego efektu. Czyli zbieramy owoce z zewnętrznej części korony, zbliżone wyglądem, zbliżone stopniem dojrzałości, ocenione na przykład po rumieńcu na owocu. Zbieramy takie owoce. Następnie bierzemy taką odcinarkę tutaj do skórki. Odcinamy skórkę w środkowej części owocu z trzech różnych stron i następnie taki ręczny jędrnościomierz bądź umieszczony na statywie w tych trzech miejscach Wbijamy tutaj do oznaczonej kreski, spisujemy wartości, które pokazuje jędrnościomierz, zapisujemy na kartce i następnie wyliczamy potem średnią. Trudna jest odpowiedź na pytanie, ile takich owoców powinniśmy zbadać z takiej kwatery. Myślę, że co najmniej kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt owoców, w zależności od tego, jak duża jest ta kwatera, jak bardzo jest rozciągnięta. Czyli jaki jest zarys takiej działki, na której rośnie dana odmiana, ale te myślę kilkanaście owoców to jest takie minimum. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, aby tutaj wyznaczyć ten optymalny termin zbioru, jest to ocena zawartości cukrów w roztworze. Oceniamy to przy pomocy takiego oto refraktometru. Tutaj na to szkiełko nanosimy kroplę soku wyciśniętego tutaj najczęściej z tej wydrążonej dziurki po ocenie jędrności jabłka. Nakraplamy na to szkiełko, następnie zamykamy i patrzymy na skalę, która jest w stopniach Brixa, która nam pokazuje, jaka jest zawartość cukru w roztworze. Im wyższa zawartość cukru, czyli im wyższa wartość w stopniach Brixa, tym owoc bardziej dojrzały. I to powinniśmy również robić na każdym jabłku zebranym do takiej oceny. Kolejną rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to jest ocena rozkładu skrobi. Skrobia jest cukrem zapasowym, który jest gromadzony w owocach w czasie ich wzrostu. W miarę dojrzewania owoców skrobia rozkłada się na cukry proste i wtedy możemy to zaobserwować w tej barwnej reakcji skrobi z jodem w jodku potasu, z roztworem jodu w jodku potasu. Im mniejsza powierzchnia owocu zabarwiona, świadczy to o zaawansowanym dojrzewaniu takiego owocu. I za chwilkę pokażemy, jak to wygląda tutaj na czterech zebranych odmianach. Mamy Celestę, która już jest dawno po okresie dojrzałości, bym powiedział, konsumpcyjnej. Lobo, który jest w trakcie, powiedzmy, zbiorów, w zależności od rejonu kraju. Mamy również dwie gale, galę Zuzi i galę Mas, które są przed zbiorami, ale pokażemy w tym momencie, jak rozkłada się tutaj ten indeks skrobiowy w tych odmianach.
Po przekrojeniu owoców nanosimy na nie płyn Lugola, czyli ten roztwór jodu w jodku potasu i następnie otrzymujemy taką barwną reakcję, o której wcześniej wspominałem. W tych miejscach, gdzie miąższ zabarwił się na czarno, oznacza to, że tutaj w tych miejscach skrobia jeszcze nie uległa rozkładowi, to znaczy, że ten owoc jest niedojrzały. W miejscach, gdzie widzimy normalny miąższ, jasny miąższ, oznacza to, że tutaj skrobia już uległa rozkładowi, czy ten owoc jest już albo dojrzały w trakcie dojrzewania, albo może być już nawet przejrzały. Porównujemy sobie potem taki obraz z tablicami rozkładu skrobi dla jabłek. I tak jak tutaj możecie zauważyć, to jest Gala Mast. Widzimy, że w większości owoców skrobia jeszcze nie jest rozłożona, czyli tutaj ten termin, optymalny termin zbioru może jeszcze kilka dni poczekać, ale są już pierwsze owoce, na których skrobia uległa prawie całkowitemu rozkładowi. Czyli widzimy, że w tym sezonie te zbiory będą dosyć wydłużone. Będziemy musieli nawet dwu albo i trzykrotnie na daną kwaterę wchodzić. Ale gdybyśmy nie zrobili takiego testu, moglibyśmy nie wiedzieć, że część owoców zebranych w jednym wybranym przez nas terminie, podobnym na przykład do ubiegłego roku, może być już przejrzała. Widzimy też galę Zuzi, gdzie owoce są praktycznie wszystkie niedojrzałe, także spokojnie tutaj jeszcze możemy te kilka dobrych dni poczekać i najpewniej powtórzyć taki test za 2-3 dni. Widzimy Lobo i Celeste. Porównując rozkład skrobi z tablicami rozkładu, widzimy, że te owoce są już praktycznie przejrzałe, jeżeli chodzi o Lobo.
I mocno dojrzałe, jeżeli chodzi o Celestę. Tutaj dopowiem, ta Celesta była przechowywana w chłodni, także dlatego jest też taka różnica, patrząc, porównując ją z Lobo, które de facto jest zrywane później. Także na Lobo już, jak widzimy, jest za późno. Ten owoc już osiągnął, powiedzmy, dojrzałość konsumpcyjną. On nadaje się już w tym momencie tylko i wyłącznie do skonsumowania, natomiast w żadnym wypadku do jakiegokolwiek przechowywania. Musi trafić bezpośrednio do konsumenta.